Siemanko wszystkim, z tej strony Korkez i witam was w kolejnym odcinku z Twierdzy. Ostatnio broniliśmy Lorda Manikina. Tak mu było chyba. Dzisiaj będziemy walczyć w kolejnym hrabstwie szczura. Także zobaczmy, co los przyniesie. Misja ósma, handel z diabłem.
Dotarła do ciebie pilna wiadomość od Ser Długoręki.
Przyjmij gratulacje za sposób, w jaki poradziłeś sobie z ostatnim zadaniem. Teraz stajemy jednak przed jeszcze większym wyzwaniem. Wyrusz natychmiast w kierunku granic ojczyzny. Zabierz tylko kilku najlepszych ludzi. Wszystko się wyjaśni, kiedy dotrzesz na miejsce.
Niemal zajeździłeś swoje konie na śmierć, gnając na spotkanie z lordem. W końcu spotkałeś posłańca od Ser Długoręki, który wręczył ci list z opisem twojego zadania.
Szpiedzy donieśli nam, że szczur szykuje ostatni desperacki atak na nasze ziemię. Musisz znaleźć i opóźnić marsz jego armii. Nie mamy czasu, aby przeprowadzić zaciąg do wojska, ale Duke Beauregard, zwany Wężem, wspomoże nas znacznymi siłami, jeśli otrzyma od nas w zamian ładunek piwa. Kiedy pokonamy armię oblężniczą szczura, Beauregard zgodzi się, abyśmy zagarnęli sąsiadujące z naszym terytorium ziemię szczura. Uprawiaj więc chmiel i wasz piwo, a później wyślij je wężowi. Ale strzeż się, niełatwo będzie ci zapanować nad własnymi poddanymi i nakłonić ich do pracy. Skorzystaj ze wszystkich środków, które masz do swojej dyspozycji. Jeżeli zajdzie taka potrzeba, możesz się nawet posunąć do okrucieństwa. Armia szczura musi zostać rozbita.
Akurat tu szczurkiem się tak bardzo nie przejmuję.
Wybierz miejsce na spichlerz.
Bardziej przejmowałbym się tym wężykiem. Dobra, gdzie... <clears throat> Sorki. Gdzie by tu postawić ten spichlerzyk? Może tu gdzie zwykle?
Jakieś polecenia?
Czekamy na rozkazy.
Wy, moi panowie, idziecie tutaj.
Wyruszamy.
To jest chyba najlepsze miejsce na razie dla was.
Dokąd możesz na nas liczyć?
Wy pójdziecie tutaj.
Już wyruszamy. No to w drogę.
Dobra, postawimy kilku drwali. Tutaj farmy pszenicy. O, jak miło. Trochę chmielu.
Ile powinno wystarczyć?
Potrzeba drewna.
No i oczywiście drewna potrzeba. Teraz full speed. I pracować.
Wiadomość od szczura. Głupcze! Niebawem zapłacisz za wtrącanie się w sprawy, o których w ogóle nie masz pojęcia.
O, doprawdy. A ja sobie tu flagę postawię. Zaraz lepiej to wygląda, nie? Dobra. Czekamy na drewno. Mam nadzieję, że szczurek się tak szybko nie pojawi.
Wojska szczura atakują.
Okej, wykrakałem.
Tak?
Zabić ich, zabić!
Nie można tutaj tego zbudować, mój panie. Łucznicy w gotowości.
Zabić!
Strzały gotowe. Karbować strzały. Odszukać cel.
Zawsze gotowi. Dokąd tym razem?
A niech se król pójdzie powalczyć.
Powiedz tylko, co mamy zrobić.
Lord jest atakowany.
A co?
To mój władca.
Proszę mi tu nie zabijać mojego błazna. Kto mnie będzie zabawiał teraz, co? Aj, niedobry szczurek, niedobry. Trzeba by tu się jakoś odgrodzić. Bo inaczej mnie będzie męczył. Dobra, zmuszę ich, żeby chodzili tędy. Dobra, postawmy już młynek. I piekarnię. A ty, królik, co tu chodzisz?
Potrzeba drewna.
No i znowu drewna nie ma.
Zapasy w spichlerzu są bardzo skromne.
Obijają się, kurde, drwale. Ja im tego tak nie puszczę.
Prawie nie mamy już żywności, ser.
A, mamy targowicho, dobra. Co tu mamy? Bardzo niewiele. Ale żeby nam, kurde, popularność nie spadła w dół, to się trochę kupi tego żarcia.
O, mamy 8 piekarni. Powinno na razie wystarczyć.
Zmieniłem zdanie. Żołd w armii ciągle rośnie, dlatego będziesz musiał dostarczyć mi więcej piwa. To przecież uczciwa prośba, nieprawdaż?
Wężyku.
Potrzeba drewna.
No dobra, dostaniesz więcej. Ty cholerna hieno.
Potrzeba drewna.
Oczywiście, że potrzeba drewna, no. Cały czas go potrzeba.
Niewielka grupa żołnierzy szczura zmierza w kierunku naszego zamku.
O nie.
Mój łuk będzie ci służył.
Nie mam jak się obronić.
Wojska szczura atakują.
Oczywiście.
O! Już wyruszamy.
Mój panie.
Ej, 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 ej. Nie pozwoliłem wam strzelać do moich ludzi. Zjeżdżać stąd. Zostawimy sobie już browary, niech w końcu zrobią te piwo. Dla tego pazernego węża.
Zapasy w naszym spichlerzu powiększają się. Stan skarbca bez zmian, mój panie.
Podatki na full.
Zapasy złota są zbyt szczupłe, sir.
Serio?
Jakieś polecenia? Czekamy na rozkazy.
Tu żeby mieli jeszcze jakąś dodatkową przewagę wysokości, to by trzeba było jakieś wieżyczki postawić. Czy coś takiego. Szkoda, że tylko drewniane.
Tak? Nasz chmiel dotknęła okropna choroba. Cały plon stracony, sir.
Tam. Jakoś się tym bardzo nie przejmuję.
Mieszkańcy położonych dalej wiosek widzieli oddział wojsk szczura, który zmierzał w tę stronę.
Kurde, nie ma miejsca. Wytnijcie mi te drzewa.
Czekamy na rozkazy. Potrzeba nam nowych rekrutów, ser.
Mój łuk będzie ci służył.
Mój panie! Wojska szczura atakują.
Wyjdziecie tu. Szczurek znowu atakuje. Skubany. Kurde, chciałem coś jeszcze. Aha. I jeszcze jedną chałupę się postawi. Od kiedy ja im dałem postawę agresywną, co?
Wiadomość od szczura. Świat do reszty oszalał. Ja? To przecież ja miałem cię rozgnieść.
Dobra. Trochę mi pomogli.
Czekamy na rozkazy. Jakieś polecenia? Kawałek drogi.
Dobra, aż tylu drwali nie potrzebujemy. Trzeba się tego pozbyć.
Czekamy na rozkazy. Czekamy na rozkazy. Kawałek drogi.
No szybciej wycinać to drewno.
Czekamy na rozkazy. Tak?
Szybciej, szybciej.
Kawałek drogi.
Tegoroczne burze zrujnowały moje hrabstwa. Obawiam się, że musisz dostarczyć jeszcze więcej piwa, bo nie uda mi się zebrać grosiwa na zaciąg wojsk.
Wiesz, wężyku, zaczynasz troszkę przeginać. 20 sztuk piwa. 20 beczek. Ty pazerna hieno.
Zapasy w naszym spichlerzu powiększają się, ser. Czekamy na rozkazy. Łucznicy w gotowości. Kawałek drogi. Wiadomość od twojego skryby. Niepokojące wieści, ser. Duke de Truf, zwany Wieprzem, właśnie zagarnął jedno z neutralnych hrabstw.
Świnka zaczyna działać.
Co jest niepokojące.
Wiadomość od twojego skryby. Zgromadziliśmy piwo i wysłaliśmy je wężowi. Miejmy nadzieję, że wkrótce nadejdą obiecane posiłki.
Oby. Za dużo tych drzew tu jest. Ech, szlag by was. Dobra, powinny przyjść posiłki za niedługo.
Mój łuk będzie ci służył. Wiadomość od twojego skryby. Ser, nadeszły wojska obiecane nam przez węża.
No, nareszcie. To wy idź tatu.
Już tam zmierzamy.
A wy idź tatu.
Zawsze gotowy.
Stosunkowo niewiele, kurde, ich jest.
Zwiadowcy donoszą, że silny oddział wojsk szczura maszeruje w naszym kierunku. Jakieś polecenia? Czekamy na rozkazy.
A, niedużo ich jest.
Czekamy na rozkazy. Tak? Kawałek drogi.
No, to jeszcze dorobimy kilku.
Kawałek drogi. Wojska szczura atakują.
Teraz to ich dopiero przyszło. A wy gdzie?
Łucznicy w gotowości.
Nazad.
Ruszamy natychmiast. Mój łuk będzie ci służył.
O! Możesz na mnie. No to w drogę.
Odparliśmy ataki wroga.
Okej.
Wiadomość od szczura. Sprawy mają się dobrze?
Szybko poszło.
Tak. Ehe. Myślę sobie, ehe. Myślę, że tak właśnie powinno być, czyż nie?
Super.
Jesteśmy zwycięzcami.
Kolejna misja wygrana.
Siły oblężnicze szczura zostały rozbite i odniosłeś całkowite zwycięstwo. Po powrocie dotarły do ciebie jednak wieści, że wąż złamał umowę i sam zagarnął ziemię szczura.
Mogłem się tego domyśleć. Dobra, dziękuję wam, moi drodzy, za oglądanie. Dajcie łapkę w górę, dajcie suba, zostawcie komentarz. I do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć!